Miałem wizję, która zmieniła moje życie na zawsze. To, co zobaczę się dzisiaj z wami, zostało mi przekazane bezpośrednio przez Pana, dla was, dla ludzi, którzy muszą poznać prawdę. Widzenia przychodzą do mnie od lat, ale nigdy wcześniej nie otrzymałem tak wyraźnego i nagłego ostrzeżenia, jak to, które dotyczy konkretnych krajów i wydarzeń, które wkrótce nadejdą. Niektórzy z was mogą być sceptyczni. Rozumiem to. Sam byłem kiedyś człowiekiem wątpiącym. Ale pytam, czy zastanawialiście się kiedykolwiek, dlaczego niektóre miejsca doświadczają tragicznych wydarzeń, podczas gdy inne pozostają nietknięte? Czy to przypadek, że pewne narody przechodzą przez trudności, których nie sposób wytłumaczyć logicznie? To, co zaraz usłyszycie, będzie trudne do przyjęcia. Niektórzy z was mogą nawet wyłączyć ten film, ale ci, którzy wytrwają do końca, zrozumieją coś, co zmieni ich sposób patrzenia na świat na zawsze. Zrozumieją, że nic nie dzieje się przypadkowo, a ostrzeżenia są dawane tym, którzy mają oczy i uszy otwarte. Pod koniec tego nagrania zdradzę wam coś, co zostało mi pokazane o przyszłości Polski. Coś, co dotyczy bezpośrednio każdego z nas i naszych rodzin. Ale zanim do tego dojdziemy, musimy zrozumieć pełny obraz tego, co zostało mi pokazane. Jeśli czujecie, że to przesłanie jest ważne, proszę, subskrybujcie kanał i zostawcie komentarz ze słowem wierzę. To pomoże mi zrozumieć, ile osób jest gotowych na przyjęcie tych boskich objawień. Dajcie też znać innym. Niektórzy mogą potrzebować tego ostrzeżenia bardziej niż myślicie. Zanim przejdę do konkretnych krajów i objawień, które otrzymałem, muszę wam opowiedzieć o tym, jak zaczęła się moja duchowa podróż. Dwadzieścia lat temu byłem zwykłym człowiekiem. Pracowałem jako nauczyciel, miałem rodzinę, prowadziłem normalne życie. Nie byłem szczególnie religijny, choć zostałem wychowany w katolickiej tradycji, jak wielu z nas. Wszystko zmieniło się pewnej nocy w dwa tysiące trzecim roku. Obudziłem się o trzeciej nad ranem, tej szczególnej godzinie, którą niektórzy nazywają godziną duchową lub godziną Chrystusa. Poczułem nieodpartą potrzebę modlitwy. Kiedy uklęknąłem przy łóżku, pokój wypełnił się niezwykłym światłem, a ja usłyszałem głos, łagodny, ale przenikający do głębi duszy. Ten głos przekazał mi pierwsze objawienie.
dotyczące wielkiego trzęsienia ziemi, które miało nawiedzić Azję. Sześć miesięcy później, w grudniu dwa tysiące czwartego roku, tsunami uderzyło w Indonezję, Tajlandię i inne kraje regionu, zabijając setki tysięcy ludzi. Byłem przerażony. Nie dlatego, że wizja się spełniła, ale dlatego, że nie zrobiłem wystarczająco dużo, by ostrzec innych. Od tamtej pory otrzymałem dziesiątki objawień. Niektóre dotyczyły wydarzeń globalnych, inne były bardziej osobiste, skierowane do konkretnych osób. Z czasem nauczyłem się rozróżniać prawdziwe boskie przesłania od zwykłych snów czy niepokojów. Czy wiedzieliście, że Biblia wspomina o proroctwach i wizjach wielokrotnie? W Księdze Joela dwa dwadzieścia osiem czytamy: I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, wyleję ducha mego na wszelkie ciało, a synowie wasi i córki wasze prorokować będą, starcy wasi będą śnili, a młodzieńcy wasi będą mieli widzenia. Te słowa są aktualne dziś bardziej niż kiedykolwiek. Historia zna wiele przykładów ostrzeżeń, które zostały zignorowane. Przed wielką powodzią w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, którą wielu z was zapewne pamięta, kilka osób miało sny i przeczucia o nadchodzącej katastrofie. Podobnie było przed tragedią w Smoleńsku czy innymi znaczącymi wydarzeniami w naszej narodowej historii. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ wzór jest zawsze ten sam. Ostrzeżenia przychodzą, ale niewielu je rozpoznaje, a jeszcze mniej osób działa na ich podstawie. Dlatego czuję ogromną odpowiedzialność, by podzielić się z wami tym, co zostało mi pokazane. Ostatnia wizja przyszła do mnie dokładnie miesiąc temu. Była inna od poprzednich, bardziej intensywna, bardziej szczegółowa. Zobaczyłem konkretne kraje, konkretne wydarzenia i konkretne daty. To, co zaraz wam przekażę, może brzmieć niewiarygodnie, ale proszę, wysłuchajcie mnie do końca. Zanim jednak przejdę do szczegółów wizji, muszę was ostrzec. To, co zostało mi pokazane, nie jest przeznaczone do wywoływania paniki czy strachu. To wezwanie do przygotowania się duchowo i praktycznie. Bo tylko ci, którzy są przygotowani, mogą przetrwać to, co nadchodzi i pomóc innym w potrzebie. A teraz przejdźmy do pierwszych znaków, które zostały mi pokazane. W mojej wizji najpierw zobaczyłem mapę świata, a na niej pięć krajów, które były wyraźnie podświetlone. Włochy, Grecja, Turcja, Japonia i Meksyk. Głos, który słyszałem, powiedział: te miejsca zostaną dotknięte najpierw, jako pierwsze znaki dla świata. Dla Włoch widzenie było szczególnie niepokojące.
Zobaczyłem Wezuwiusz i obszar wokół Neapolu. Ziemia drżała, a niebo przysłoniły ciemne chmury. Usłyszałem, po stuleciach uśpienia ogień się przebudzi. Specjaliści od wulkanów od lat ostrzegają, że Wezuwiusz jest przejrzały do erupcji. Ostatni raz wybuchł w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, ale teraz zbliża się coś o wiele potężniejszego. W przypadku Grecji wizja pokazała potężne trzęsienie ziemi, które nawiedzi region Morza Egejskiego prawdopodobnie w ciągu najbliższych sześciu miesięcy. Zobaczyłem datę, choć była niewyraźna. Wydawało się, że to wrzesień lub październik tego roku. Co ciekawe, greccy sejsmolodzy niedawno odnotowali zwiększoną aktywność wzdłuż uskoków tektonicznych w tym regionie, choć niewiele mówi się o tym w głównych mediach. Turcja również stanie w obliczu nieszczęścia, ale to, co zobaczyłem, nie było naturalne. Widziałem konflikty, niepokoje społeczne i poważny kryzys gospodarczy. Głos powiedział, kraj na rozdrożu dwóch światów zostanie rozdarty od wewnątrz. Dla Japonii wizja była związana z wodą, ale nie tsunami, jak można by się spodziewać. Zobaczyłem dziwne, niewyjaśnione zjawiska w oceanach wokół wysp japońskich. Masowe wymieranie ryb, nienaturalne zachowanie fal, a następnie coś, co wyglądało na awarię elektrowni jądrowej. Nie Fukushimy, ale innej, której nazwy nie rozpoznałem. Meksyk był ostatnim z pięciu krajów. Tutaj wizja była bardziej symboliczna. Zobaczyłem orła walczącego z wężem. Tradycyjny symbol Meksyku, ale wąż zwyciężał. To może oznaczać polityczne zamieszanie, wzrost przestępczości zorganizowanej lub jakiś rodzaj kryzysu przywództwa. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego akurat te kraje, co je łączy. W mojej wizji zostało mi wyjaśnione, że te miejsca znajdują się na duchowych liniach uskoku, punktach, gdzie bariera między naszym światem a duchowym wymiarem jest cieńsza. To właśnie tam znaki będą najwyraźniejsze. Ale tu pojawia się coś niezwykłego. Każde z tych wydarzeń będzie miało ukryty wzór, który niewielu zauważy. Te zdarzenia, choć pozornie niezwiązane ze sobą, utworzą sekwencję, jak litery w wiadomości. Ci, którzy będą wiedzieć, czego szukać, dostrzegą w nich zapowiedź czegoś większego. A co z Polską? W mojej wizji Polska nie była wśród tych pierwszych pięciu krajów, ale pojawiła się później, w innym kontekście. I to, co zobaczyłem dla naszego kraju, było jednocześnie alarmujące i niosące nadzieję. Jednak zanim do tego przejdę, muszę wam opowiedzieć o czymś jeszcze. W wizji pokazano mi również znaki poprzedzające te wydarzenia.
Trzy dni przed każdym z tych nieszczęść pojawi się zjawisko na niebie, rodzaj światła lub formacji chmur, która nie będzie mogła być wyjaśniona przez naukowców. Ci, którzy są duchowo wrażliwi, rozpoznają je jako ostrzeżenie. Niektórzy z was mogą się zastanawiać, dlaczego ja? Dlaczego te wizje przychodzą do zwykłego człowieka, a nie do religijnych przywódców czy znanych proroków? Głos w mojej wizji wyjaśnił: wybieram prostych, by zawstydzić mądrych. Wybieram słabych, by zawstydzić mocnych. To echo biblijnych słów z pierwszego listu do Koryntian. Jestem tylko posłańcem. Nie twierdzę, że jestem kimś wyjątkowym czy świętym. Jestem tak samo niedoskonały jak każdy z was. Ale zostałem wezwany do przekazania tego, co zobaczyłem i usłyszałem. Teraz, gdy znamy pierwsze znaki, przejdźmy do głównego objawienia, tego, co nastąpi po tych początkowych wydarzeniach. To, co zaraz usłyszycie, będzie trudniejsze do zaakceptowania, ale proszę, zachowajcie otwarty umysł. To, co teraz ujawnię, jest sednem mojego objawienia, prawdą, która została mi pokazana z przerażającą jasnością. Po tych pięciu początkowych znakach w różnych krajach świat wkroczy w okres, który można opisać tylko jako wielkie oczyszczenie. Widziałem trzy fale zmian, które przetoczą się przez cały glob, dotykając każdego narodu, każdej społeczności, każdej rodziny. Te fale to nie tylko katastrofy naturalne, choć będzie ich wiele. To głębokie transformacje na poziomie duchowym, społecznym i fizycznym. Pierwsza fala już się rozpoczęła, choć niewielu ją dostrzega. To fala duchowego przebudzenia i jednocześnie duchowego zamętu. Widziałem ludzi na całym świecie doświadczających nagłych przebudzeń duchowych, wizji, snów, niewytłumaczalnych doświadczeń. Jednocześnie widziałem wzrost fałszywych proroków i duchowych zwodzicieli. Ta fala osiągnie punkt kulminacyjny w ciągu najbliższego roku. Głos w mojej wizji powiedział: wielu będzie twierdzić, że mówią w moje imię, ale niewielu naprawdę niesie moje przesłanie. Rozpoznacie ich po owocach, nie po cudach czy znakach, ale po miłości, prawdzie i pokorze, które przejawiają. Druga fala dotyczy zmian społecznych i politycznych. Widziałem upadek systemów, które wydawały się niewzruszone. Instytucje finansowe, struktury polityczne, nawet niektóre religijne organizacje, wszystkie zostaną poddane próbie i wiele z nich upadnie. Rozpocznie się to od kryzysu finansowego, który przekształci się w globalną restrukturyzację gospodarczą. Szczegóły były zatrważające. Widziałem nagłe załamanie systemu bankowego w dwóch głównych gospodarkach świata. W ciągu jednego dnia miliony ludzi stracą dostęp do swoich pieniędzy.
Panika rozprzestrzeni się jak wirus, prowadząc do niepokojów społecznych. Rządy podejmą drastyczne środki, które tylko pogorszą sytuację. Ale w środku tego chaosu widziałem również powstawanie nowych wspólnot, grup ludzi, którzy odwracają się od systemów opartych na chciwości i kontroli, a zwracają się ku modelom opartym na współpracy i wzajemnej pomocy. Te wspólnoty staną się schronieniem podczas najcięższych czasów. Trzecia fala, i tutaj muszę prosić o szczególną uwagę, dotyczy zmian w samym środowisku fizycznym Ziemi. Widziałem przesunięcia pól magnetycznych naszej planety, które doprowadzą do nieprzewidywalnych zjawisk pogodowych, zakłóceń w komunikacji elektronicznej i zmian w ludzkim zachowaniu. Naukowcy już od lat obserwują osłabienie pola magnetycznego Ziemi i przesuwanie się biegunów magnetycznych. To, co zobaczyłem w wizji, sugeruje, że proces ten gwałtownie przyspieszy. W ciągu następnych trzech lat doświadczymy dni, w których kompasy przestaną działać, systemy G P S zawiodą, a zorze polarne będą widoczne nawet na równiku. A teraz przejdźmy do konkretnych krajów, które zostały mi pokazane jako kluczowe w tym okresie wielkiego oczyszczenia. Stany Zjednoczone, widziałem ten kraj podzielony nie tylko politycznie, ale fizycznie. Serię trzęsień ziemi wzdłuż uskoku San Andreas w Kalifornii oraz w strefie sejsmicznej New Madrid w centrum kraju doprowadzi do bezprecedensowych zniszczeń. Równocześnie kraj doświadczy kryzysu przywództwa, który doprowadzi do czasowego załamania struktur federalnych. Rosja, zobaczyłem wewnętrzną rewolucję, która zacznie się na peryferiach i stopniowo dotrze do centrum. Obecne struktury władzy upadną, ale to, co nastąpi po nich, może być jeszcze bardziej niepokojące. Okres przejściowy będzie naznaczony cierpieniem zwykłych ludzi. Chiny. Tu wizja pokazała niespotykaną dotąd katastrofę ekologiczną, która zmusi miliony ludzi do migracji wewnętrznej. Rząd centralny straci kontrolę nad wieloma prowincjami, co doprowadzi do powstania regionalnych struktur władzy. I wreszcie Europa, kontynent, na którym żyjemy. Europa stanie się centrum globalnych zmian, ale nie w sposób, jakiego można by się spodziewać. Widziałem rozpad Unii Europejskiej w jej obecnej formie, ale jednocześnie formowanie się nowego sojuszu narodów, opartego na wspólnych wartościach duchowych, a nie tylko ekonomicznych. W centrum tej nowej Europy zobaczyłem Polskę i to jest ta część wizji, która najbardziej mnie zaskoczyła. Polska wraz z innymi krajami Europy Środkowej stanie się duchowym i moralnym przewodnikiem w czasie globalnego chaosu. Ale zanim to nastąpi, nasz kraj przejdzie przez własne oczyszczenie.
Tutaj muszę być szczególnie precyzyjny, ponieważ to, co zobaczyłem dla Polski, było zarówno ostrzeżeniem, jak i obietnicą. Widziałem trzy próby, przez które przejdzie nasz naród. Pierwsza próba dotyczy jedności. Zobaczyłem naród głęboko podzielony, bardziej niż kiedykolwiek w naszej współczesnej historii. Ten podział nie będzie tylko polityczny, ale sięgnie do samej istoty naszej tożsamości narodowej i duchowej. Druga próba będzie ekonomiczna. Polska doświadczy kryzysu gospodarczego, który podważy wszystkie osiągnięcia ostatnich dekad. Widziałem ludzi powracających do prostszych form życia, do rolnictwa, do lokalnych wspólnot. Trzecia próba będzie fizyczna. Zobaczyłem naszą ziemię dotkniętą anomaliami pogodowymi, susze w jednych regionach, powodzie w innych, a zimą ekstremalne mrozy, jakich nie doświadczyliśmy od pokoleń. Ale po tych próbach zobaczyłem światło. Polską rolę w nadchodzących czasach można porównać do roli arki, schronienia, gdzie zachowane zostaną wartości i wiedza niezbędne do odbudowy po wielkim oczyszczeniu. Teraz zrozumcie, nie twierdzę, że Polska uniknie cierpienia czy trudności. Wręcz przeciwnie, będzie ich wiele. Ale nasz naród ma szczególną misję w tym globalnym dramacie, który się rozgrywa. Co to wszystko oznacza dla nas, zwykłych ludzi? Jak mamy się przygotować na to, co nadchodzi? Wizja dała mi również odpowiedzi na te pytania, choć nie są one takie, jakich większość z was się spodziewa. Przede wszystkim przygotowanie materialne, choć ważne, jest drugorzędne wobec przygotowania duchowego. Widziałem ludzi, którzy zgromadzili ogromne zapasy i schrony, a mimo to nie przetrwali, ponieważ ich dusze były puste. I widziałem innych, którzy mieli niewiele, ale ich wiara i miłość do bliźnich przeprowadziły ich przez najciemniejsze chwile. Głos w mojej wizji powiedział: nie gromadźcie skarbów, które rdza i mól niszczą, ale gromadźcie skarby w niebie. To echo słów Chrystusa, które nabierają nowego znaczenia w kontekście tego, co nadchodzi. Jednakże praktyczne przygotowania również mają swoje miejsce. Zostało mi pokazane, że mądre jest posiadanie zapasów żywności i wody na co najmniej trzy miesiące. Również tradycyjne umiejętności, uprawa żywności, konserwacja, podstawowa medycyna, naprawa staną się niezwykle cenne. Ale najważniejszym przygotowaniem jest budowanie wspólnoty.
Widziałem, że ci, którzy izolowali się od innych, cierpieli najbardziej. Natomiast ci, którzy tworzyli silne więzi sąsiedzkie i wspólnotowe, nie tylko przetrwali, ale nawet rozwijali się pośród trudności. Co to oznacza dla Polski i Polaków? Nasza historia jako narodu przygotowała nas na trudne czasy. Przetrwaliśmy rozbiory, okupację, komunizm. Ta odporność, zapisana w naszym narodowym D N A, będzie kluczowa w nadchodzących latach. Ale musimy również przezwyciężyć nasze narodowe wady, tendencje do podziałów, do wzajemnej nieufności, do indywidualizmu kosztem dobra wspólnego. Te cechy, o ile nie zostaną przezwyciężone, mogą uniemożliwić nam wypełnienie roli, która została nam wyznaczona. Co z naszymi rodzinami, naszymi dziećmi? Jak mamy je chronić? Wizja pokazała mi, że najlepszą ochroną, jaką możemy im zapewnić, jest wychowanie ich w prawdzie, miłości i odwadze. Dzieci i młodzież, które rozumieją, co się dzieje i są duchowo zakorzenione, będą lepiej przygotowane niż te, które są chronione przed rzeczywistością. Ale jest jeszcze coś, o czym muszę wspomnieć. Coś, co było powtarzane w mojej wizji wielokrotnie. Czas jest krótki. Nie mamy dekad na przygotowanie się. Zmiany, o których mówię, zaczną przyspieszać w ciągu miesięcy, nie lat. Czy to oznacza koniec świata? Nie. To koniec ery, koniec systemu, który był oparty na iluzji i oddzieleniu. To, co nadchodzi po nim, będzie bardziej prawdziwe, bardziej autentyczne, choć droga do tego będzie trudna. Jak mamy na to wszystko reagować? Kończąc to przesłanie, muszę podzielić się z wami ostatnią, najbardziej zaskakującą częścią mojej wizji. Pokazano mi, że w samym środku tego wielkiego oczyszczenia nastąpi wydarzenie, którego nikt się nie spodziewa, nawet ci, którzy uważnie studiują znaki czasów. W mojej wizji zobaczyłem zjawisko na niebie, widoczne na całej ziemi przez trzy dni. Nie było to zaćmienie, kometa ani żadne znane zjawisko astronomiczne. To było coś, co nauka nie będzie w stanie wyjaśnić, rodzaj światła czy energii, która wpłynie na każdą żywą istotę na planecie. To wydarzenie będzie punktem zwrotnym, momentem przebudzenia dla jednych, momentem ostatecznego wyboru dla innych. Głos w mojej wizji powiedział: wtedy każdy zobaczy prawdę o sobie, jak w zwierciadle, które nie kłamie.
Nie pokazano mi dokładnej daty tego wydarzenia, ale dano mi zrozumieć, że nastąpi ono po wypełnieniu się znaków, o których mówiłem wcześniej. Mogę jedynie powiedzieć, że będzie to w ciągu najbliższych kilku lat, nie dekad. Co powinniśmy zrobić z tą wiedzą? Przede wszystkim nie bójcie się. Strach jest najgorszym doradcą w czasach próby. Zamiast tego przygotujcie się duchowo i praktycznie. Budujcie wspólnoty oparte na prawdzie i wzajemnej pomocy. Uczcie się od przeszłości, ale nie żyjcie w niej. W przyszłym tygodniu będę kontynuował to przesłanie, dzieląc się konkretnymi znakami, na które powinniście zwracać uwagę w nadchodzących miesiącach. Będę również odpowiadał na pytania, które zostawicie w komentarzach pod tym filmem. Jeśli czujecie, że to przesłanie jest ważne, proszę, pomóżcie mi je rozpowszechnić. Subskrybujcie kanał, udostępniajcie ten film i pozostawcie komentarz ze słowem czuwam, abym wiedział, że jesteście przygotowani na przyjęcie kolejnych objawień. Pamiętajcie, nie jesteśmy sami w tej podróży. Światło zawsze zwycięża ciemność, nawet w najczarniejszej godzinie.